Dzień dobry. Witam wszystkich moich wspaniałych uczniów oraz ich rodziców. Jest to pierwszy filmik na tym kanale, dlatego pokrótce wyjaśnię zasady naszej dalszej współpracy. Kręcę dla Was te filmiki, ponieważ nie wiadomo, jak długo potrwa jeszcze kwarantanna i jak długo nie będziemy mieć zajęć logopedycznych w szkole. Pomyślałam, że najprostszą formą współpracy będzie nakręcenie takich właśnie krótkich filmów, na których zobaczycie mnie wykonującą dane ćwiczenie, posłuchacie opisu ćwiczenia, a potem spróbujecie wykonać je w domu, sami lub z rodzicami. Już niedługo na tym kanale pojawi się wiele filmików. Każdy z nich będzie miał około dziesięciu minut. Tak, byście się nie przemęczyli, ale jednocześnie byście troszkę ze mną poćwiczyli sprawność Waszych aparatów oddechowego, fonacyjnego i artykulacyjnego. Teraz jeszcze krótka informacja dla rodziców lub innych osób, które mogą natknąć się na ten kanał w sieci. Szanowni Państwo, proszę pamiętać, że żaden filmik, żadne ćwiczenia znalezione w internecie nie zastąpią dziecku profesjonalnej terapii logopedycznej. Tylko i wyłącznie wykwalifikowany logopeda może przeprowadzić diagnozę logopedyczną, a potem poprowadzić dziecko w procesie terapeutycznym tak, by jak najszybciej wyszło z wady wymowy. Będzie mi bardzo miło, jeśli zasubskrybują Państwo kanał i zostawią kciuka w górę.